Wyobraźcie sobie Państwo mapę Podlasia, dawnego Podlasia, dawnego województwa podlaskiego, tego z czasów przedrozbiorowych. Przeciągnijcie taką linię, linię od Rajgrodu przez Knyszyn, Suraż, Brańsk właśnie, Drohiczyn aż do Międzyrzecza. To kręgosłup dawnego Podlasia. Przez te miasta przechodziła taka linia pionowa przez nasze dawne województwo, łączyła te najważniejsze ośrodki. Słyszeli Państwo te nazwy? Czy teraz to są ważne ośrodki miejskie? No niestety nie. Co się w takim razie stało? Co się w takim razie stało, że Knyszyn, Suraż, Brańsk, Drohiczyn to są teraz miasta, które no niestety, przykro mi o tym mówić tu u Państwa w Brańsku, no położone nieco peryferyjnie, zostawiane na uboczu, a przecież to centra życia politycznego dawnej Rzeczpospolitej. To właśnie tutaj w Brańsku odbywały się sejmiki ziemi bielskiej, największej ziemi naszego województwa, województwa podlaskiego. Więc nie bez przyczyny spotykamy się właśnie tutaj, w, w centrum politycznym ziemi bielskiej, największej zie- z ziem tworzących dawne województwo podlaskie. Myślę, że organizując Dni, tra- Dni Tradycji Obojga Narodów, jesteśmy Brańskowi, takiemu miastu, naprawdę ważnemu na mapie dawnej Rzeczpospolitej, po prostu to winni. Miałem też pytania, dlaczego tradycji obojga narodów? Cóż to za obojga narodów? No drodzy Państwo, to nawiązanie do nazwy, do nazwy naszego państwa, Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Obojga, tak się mówiło w dawnej Rzeczpospolitej, bo łączyła dwa narody polityczne, Korony i Wielkiego Księstwa Litewskiego. No ale oczywiście mamy na myśli wszystkie narody tworzące dawną Rzeczpospolitą, wszystkie społeczności, które, spoczy-, które się utożsamiały z dawną Rzeczpospolitej. To pod skrzydła monarchów, królów polskich garnęły się różne narodowości, gdyż to był kraj kwitnący w centrum Europy. Te osiemset tysięcy kilometrów kwadratowych zaludniała aktywna społeczność, która promieniowała swoją, swoją kulturą na całą Europę. Warto o tym pamiętać i, drodzy Państwo, nie dajmy się zepchnąć do roli jakichś kresów. Kiedy nasze tereny, tereny województwa podlaskiego, kiedy stały się, w cudzysłowie powiem, kresami? No przecież to centralna ziemia dawnej Rzeczpospolitej. Podlasie było województwem centralnym. Dlaczego jest tak bogate i różnorodne? Czym się teraz szczycimy, chlubimy? Ano dlatego, że było położone w centrum Rzeczpospolitej. Tu przecinały się szlaki komunikacyjne, drogi handlowe, szlaki wymiany kulturalnej. Dlatego jest to tak wyjątkowy region, dlatego możemy się szczycić wyjątkowością Podlasia.
Właśnie Muzeum Obojga Narodów, Obojga Narodów w Bielsku Podlaskim chce o tym opowiadać. Dziś chcemy opowiadać o tym w Brańsku. Myślę, że jesteśmy winni takie spotkania właśnie takim miejscom, które wraz z rozbiorami utraciły niestety swoje znaczenie. Drodzy Państwo, to jest celowa polityka władz zaborczych, żeby dawne centra Rzeczpospolitej, takie właśnie jak Brańsk, jak Drohiczyn, jak Suraż, jak Knyszyn, traciły swoje znaczenie. Władze carskie, władze zaborcze celowo zacierały tradycje nasze, tradycje republikańskie dawnej Rzeczpospolitej, sejmikowej. To było działanie celowe, prowadzone również tu w Brańsku. Nie dajmy sobie mówić, że jesteśmy jakimiś kresami. Nie na Kresy w szesnastym wieku przyjechał Zygmunt August. Nie przyjechał spod Krakowa Branicki do Białegostoku do, na Kresy odpoczywać. Przyjechał do centrum Rzeczpospolitej. Pamiętajmy, drodzy Państwo, o tym. Myślę, że nasze spotkanie to ważne wydarzenie, a jestem o tym przekonany, gdyż towarzyszą nam dzisiaj niezwykli goście. Chcę powitać w tym miejscu, jestem dumny z takich gości. Witam serdecznie pana Jacka Sasina, ministra aktywów państwowych. Panie ministrze, bardzo serdecznie witamy. Jest z nami pan Marek Malinowski, członek zarządu województwa podlaskiego. Witamy serdecznie. Rangę naszego spotkania, nasze, naszego, naszych dni tradycji podkreśla obecność pana senatora Jacka Boguckiego. Serdecznie witamy. Cóż, drodzy Państwo, myślę, że obecność tak dostojnych gości, tak ważnych dla, naszej, dla, nas, dla naszego państwa osób świadczy o tym, że takie spotkania, takie jak tutaj, to spotkanie w Brańsku jest po prostu spotkaniem ważnym, istotnym, które podkreśla znaczenie właśnie takich miejsc. Witam serdecznie panią Agatę Puchalską, dyrektor Departamentu Kultury i Dziedzictwa Narodowego Urzędu Marszałkowskiego. Jest też z nami pani Agata Michałowska, zastępca pani dyrektor Departamentu Kultury i Dziedzictwa Narodowe, Dziedzictwa Narodowego Urzędu Marszałkowskiego. Serdecznie witam pana Krzysztofa Jaworowskiego, dyrektora Biura Administracyjnego Urzędu Marszałkowskiego w Białymstoku. Witam serdecznie księdza, księdza proboszcza Andrzeja Ularczyka, księdza proboszcza Cerkwi Świętych Apostołów Piotra i Pawła w Maleszach, księdza Marka Jakimiuka. Serdecznie witam. Jest z nami pani dyrektor Katarzyna Ancipiuk z Podlaskiego Muzeum Kultury Ludowej. Witamy serdecznie, pani dyrektor. Pani dyrektor gdzieś przy podpółmykach chyba jest, tak mi się coś wydaje. Będzie smacznie. Drodzy Państwo, jest mi niezmiernie miło powitać wszystkich radnych gminy, miasta, powiatu, przedsiębiorców, którzy się zgromadzili tutaj, wszystkich mieszkańców. Serdecznie witam i dzięki tym osobom, które teraz przywitam, będzie smacznie. Witam y, przedstawicieli, witam koła gospodyń wiejskich z Brańska, z Rudki, z Popław, z Kiersnowa. Serdecznie, serdecznie witam.
Drodzy Państwo, może plan był trochę inny, ale no ja pozwolę sobie wykorzystać obecność tak istotnych, ważnych gości. Panie ministrze, bardzo prosimy o zabranie głosu. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie i gości, którzy przybyli na tę piękną uroczystość, ale wszystkim witam Państwa, mieszkańców Brańska i najbliższych okolic. Szanowni Państwo, tutaj przed chwilą wiele było o historii tej ziemi, ale wiele było również o tym, jak ta ziemia stawała się z centralnej Polski, stawała się peryferyjna, jak malały, karlały te ważne kiedyś miasta Rzeczypospolitej. Otóż ja myślę, że naszą ambicją jest dzisiaj to, aby tą ziemię podźwignąć, żeby tą ziemię, tą część Podlasia, tą część Polski uczynić znowu centrum naszej ojczyzny. Centrum ojczyzny może nie geograficznie, ale w tym rozumieniu zainteresowania władz, zainteresowania tych wszystkich, którzy podejmują ważne decyzje w Polsce. Czas wreszcie na to, aby odrzucić to stare myślenie, a to się stało już kilka lat temu, kiedy Prawo i Sprawiedliwość przejęło władzę. Odrzucić to stare myślenie, że ważne są tylko wielkie ośrodki miejskie, ważne są te wielkie centra, a takie małe miejscowości jak Brańsk, mniejsze jeszcze, ta Polska lokalna jest mniej ważna i należy do niej przykładać większej uwagi. Otóż nasz rząd tą uwagę przykłada przede wszystkim do takich miejsc jak Brańsk, jak tutejsza ziemia, jak Bielsk Podlaski, jak sąsiednie tereny, sąsiednie gminy. Chcemy je wzmacniać, chcemy treścią wypełnić to powiedzenie, które tutaj jest starym powiedzeniem: w Brańsku żyje się po pańsku. Chcemy, żeby tu się żyło po pańsku. Szanowni Państwo, i temu służy nasza polityka, polityka naszego rządu. Temu służą fundusze, które kierujemy właśnie do takich mniejszych miejscowości. Sam powiat bielski tylko w ciągu tych ostatnich kilku lat rządów Prawa i Sprawiedliwości ponad dwieście milionów złotych z różnych funduszy rządowych, tych trzech funduszy inwestycji lokalnych, Polskiego Ładu i tego funduszu drogowego, tyle tutaj do powiatu trafiło, ale i trafiło tutaj również do, do Brańska, bo chociażby przecież remont zespołu Szkół za wiele milionów złotych nie byłby możliwy, gdyby nie te pieniądze rządowe. W tej chwili planowane inwestycje w politykę śmieciową. Na to wszystko idą dzisiaj pieniądze, żeby podnosić tutaj poziom życia, żeby ta historia, wspaniała historia tych ziem wróciła dzisiaj jako wspaniała współczesność. I szanowni Państwo, chciałbym złożyć tu przed Państwem dzisiaj, w ten dzień urodzin, bo dzisiaj mamy, można powiedzieć, kolejne okrągłe urodziny miasta. Chciałem złożyć zapewnienie, że z tej drogi wsparcia dla Państwa, wsparcia dla takich miejscowości jak Brańsk, docenienia Brańska, jego mieszkańców, szczególnego zainteresowania. Z tej drogi, z tej polityki nie zejdziemy. Tą drogą będziemy dalej podążać. Szanowni Państwo, dzisiaj możemy powiedzieć, że jesteśmy dumni z tego, jacy jesteśmy, z naszej historii, z naszych przodków, z tej tradycji, która nas ukształtowała. Dzisiaj wiele słyszymy o tym, jak w Europie się mówi o wielokulturowości, mówi się wiele o, o tym, żeby budować jakieś nowe społeczeństwo europejskie. My tutaj mamy swoją wielokulturowość, mamy tutaj wiele religii, mamy tutaj e, e, wiele też narodów, wiele tradycji, które w tym naszym pięknym Podla- na tej naszej pięknej podlaskiej ziemi zlewa się w jedną tutaj kulturę. Ale i z tego jesteśmy dumni i nie chcemy, aby narzucano nam jakieś nowe modele, mówiono nam, że my tu jesteśmy być może jacyś zacofani, nienowocześni, że żyjemy po swojemu. To, szanowni Państwo, bądźmy dumni z tego. Bądźmy dumni z tego, jacy jesteśmy. Nie słuchajmy tych wszystkich, którzy nam mówią, jak powinniśmy żyć, że według jakichś nowych wzorców mamy swoją tradycję, mamy swoje korzenie, mamy swoją ziemię i to jest piękne. I piękne jest to, że ta część Polski właśnie jest taka, jaka jest i niech taka pozostanie. Pamiętajmy o tym, dbajmy o to, jacy jesteśmy, zachowajmy tą naszą tradycję, sięgajmy do tych korzeni jakże długich, kilkusetletnich, pięćset trzydzieści lat to już kawał e, czasu. E, dbajmy o to, aby ta nasza ziemia rozwijała się, piękniała, bogaciła się, bo to jest normalne kolej rzeczy, ale żeby nas nie zmieniła w innych ludzi. Bo jesteśmy, jesteście Państwo wspaniałymi ludźmi, z których wiele, wielu w Polsce, w Europie, za granicą mogłoby brać przykład. Nie dajmy sobie wmówić, że jest inaczej. Gratuluję Państwu tego wielkiego dorobku, wielkiego dorobku kilkuset lat pokoleń, które tutaj budowały to miasto, budowały jego tradycję, jego historię, jego kulturę. Gratuluję dnia dzisiejszego, tych wspaniałych sukcesów, które dzisiaj Państwo osiągacie, osiągamy wspólnie, wspólnie korzystając z tych możliwości, które stwarza również rząd Prawa i Sprawiedliwości, ale również z tych możliwości, które sami tutaj wypracowujecie, bo przecież e, mieszkańcy Podlasia, mieszkańcy Brańska to pracowici e, ludzie, ludzie, którzy są zaradni i którzy potrafią zadbać również e, o siebie.
Bądźmy dumni z tej tradycji, bądźmy dumni z dnia dzisiejszego i bądźmy również optymistami, jeśli chodzi o przyszłość, bo myślę, że ta przyszłość rysuje się dzisiaj w dobrych barwach. Jesteśmy dzisiaj krajem bezpiecznym, dbamy o to bezpieczeństwo. Tutaj jest ważne, żeby o tym również powiedzieć, ale jesteśmy również bezpieczni, jesteście Państwo również bezpieczni pod względem tego myślenia o, o przyszłości, o tym, jak będzie wyglądał los waszych rodzin, czy ta bezpieczeństwo społeczne będzie zachowane. Chciałbym również o tym Państwa zapewnić. Tak jak przez ostatnie osiem lat pokazaliśmy, że los polskich rodzin jest dla nas ważny, tak będziemy również w przyszłości to pokazywać swoją pracą, swoimi programami, swoimi propozycjami. Będziemy wspólnie pracować nad tym, aby rosło bogactwo tej ziemi, bogactwo jej mieszkańców, abyśmy wspólnie mogli mieć satysfakcję, że Polska się rozwija, jest coraz lepsza i coraz piękniejsza. Szanowni Państwo, gratuluję jeszcze raz, życzę wspaniałego świętowania również w imieniu tutaj kolegów, którzy mi towarzyszą, z panem senatorem Jackiem Boguckim na czele. Wspaniale współpracujemy i myślę, że wiele wspólnie będziemy mogli zrobić. Wspólnie my, ale również wspólnie z Państwem będziemy mogli, mogli jeszcze wiele zrobić i wiele wspaniałych chwil wspólnie przeżywać. Serdecznie Państwa pozdrawiam, dziękuję za to, że chcieliście dzisiaj tutaj być i że będziemy mogli te kilka chwil wspólnie ze sobą spędzić.
Z Zarządu Województwa Podlaskiego. Panie Marku, bardzo proszę, słowo do zebranych gości Dni Tradycji Obojga Narodów.
Dobry wieczór Państwu. Witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie w imieniu całego Zarządu Województwa Podlaskiego i dziękuję za tak liczne przybycie. Oczywiście bardzo serdecznie właśnie dziękuję za przybycie panu ministrowi Sasinowi, panu senatorowi Boguckiemu. I chcę powiedzieć, że w tym roku postanowiliśmy to wydarzenie o charakterze historyczno-patriotycznym właśnie zrobić w Brańsku, bo właśnie w tym roku miasto Brańsk obchodzi rocznicę pięćset trzydziestolecia nadania praw miejskich. Także bardzo dobre jest właśnie to miejsce ze względów rocznicowych, historycznych, żeby, żeby to zorganizować. Chcę powiedzieć, że my jako samorząd województwa podlaskiego również staramy się dbać o zróżnicowany rozwój województwa podlaskiego. Większość Państwa mnie zna, ja pochodzę z sąsiedniej gminy Wyszki i staramy się dbać, żeby właśnie takie mniejsze ośrodki miejsko-gminne, takie jak Wyszki, Brańsk, Rudka, również się rozwijały. Szanowni Państwo, wszystkim mieszkańcom Brańska i historycznej ziemi brańskiej chciałbym życzyć wszystkiego najlepszego, a dzisiaj miłego wieczoru i dobrej zabawy. Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję. Drodzy Państwo, kiedyś właśnie tutaj na sejmikach w Brańsku wybierano posłów, posłów, na, posłów ziemi bielskiej na y, Sejm Rzeczpospolitej i posłowie i senatorowie w Brańsku po prostu bywali. Dziś mamy jednego senatora. Myślę, że warto wykorzystać obecność y, pana senatora Jacka Boguckiego. Panie senatorze, bardzo proszę o słowo do zebranych.
Panie ministrze, szanowni państwo, pan minister tak wysoko postawił poprzeczkę do, do wystąpień, że trudno coś więcej odkrywczego powiedzieć, ale gdy, gdy patrzymy tam za siebie na rzekę Nurzec, rzekę, która kiedyś dzieliła, bo dzieliła przecież, e, to była granica między Królestwem Polskim a Królestwem Polskim tym e, zarządzanym też przez cara, a, e, rozbior, a zaborem już rosyjskim, tą Rosją. E, ta rzeka dzisiaj łączy. Ta rzeka dzisiaj łączy, bo od Czeremchy po ujście w Wojtkowicach ta rzeka łączy tą południową część Podlasia. Od Bugu po linię Białegostoku, po linię tą kolejową Warszawa-Białystok i dalej na wschód. Ta południowa część Podlasia jest połączona właśnie rzeką Nurzec. I tego powinniśmy się trzymać, że te południowe Podlasie powinno rozwijać się równomiernie. Niezależnie od tego, jak czasem trudna jest współpraca z samorządami, które nie zawsze są nam przychylne, ale ostatni czas pokazuje, że Prawo i Sprawiedliwość potrafi współpracować z każdym, potrafi wspierać każdy samorząd, niezależnie od tego, czy władze są mniej lub bardziej przychylne, czasem nawet trochę na siłę, bo w jednym przypadku dotyczyło właśnie to waszego powiatu, musieliśmy aż na siłę e, przekazać pieniądze na zabytki, no bo, bo jeden z waszych samorządowców, e, naczelny w powiecie, samorządowiec jakby, nie złożył w ogóle wniosku. Więc te pieniądze e, poszły też oczywiście na zabytki, ale w innym, w, w tym mieście tym samym, ale inną drogą. Podobnie pewnie jest w wielu miejscach, bo wszędzie mieszkają przecież Polacy, wszędzie mieszkają Polacy nam przychylni i Polacy, którzy chcą rozwijać swoje małe ojczyzny. Ja przyznam, że gdy lata temu zaczynałem swoją działalność samorządową, to marzyłem o tym, żeby dożyć czasów, kiedy nasze tereny w końcu otrzymają swoją szansę. Otrzymają te pięć minut na to, żeby w końcu dorównać do reszty Polski. Myśmy w wielu dziedzinach, choćby w rolnictwie, pokonali Polskę, ale w dziedzinie dostępu do infrastruktury, do takich rzeczy, które podstawowe były w innych terenach, tych poniemieckich tak zwanych, to myśmy musieli jednak czekać tyle lat. I dzięki rządowi jesteśmy właśnie na tym etapie wyrównywania różnic. Jeden z samorządowców zupełnie nam z nami politycznie odległych powiedział, ja rocznie teraz idę do przodu o piętnaście lat.
Rocznie o piętnaście lat do przodu moja gmina idzie. I to jest to piękno naszej ziemi, które, panie ministrze, zapewniamy, że Brańsk znów odzyskuje tą swoją świetność i odzyska tą swoją świetność. I wszystkie miasteczka, wszystkie miasta na naszym terenie naprawdę doceniają to, mieszkańcy doceniają, już doceniają nawet niektórzy, większość samorządowców już docenia. Mam nadzieję, że tak będzie dalej, że będziemy mogli kontynuować te wyrównywanie różnic historycznych, bo te różnice wynikają właśnie wyłącznie z historii. Myśmy tu potrafili obronić się przed wieloma najazdami, myśmy potrafili trwać mimo wszystko. Jestem przekonany, że te pięć minut, które rząd Prawa i Sprawiedliwości nam dał, także bardzo dobrze wykorzystamy z pożytkiem dla ziemi brańskiej i całego naszego regionu.
Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, ja na górze tej kartki mam napisane część oficjalna. I ona się właśnie kończy. Do mnie jako do dyrektora Muzeum Podlaskiego właśnie należało przeprowadzenie części oficjalnej, czyli zbliżamy się coraz bardziej do tej części, mogę chyba powiedzieć, gastronomicznej, ale jeszcze pewna część przed nami. Tu przekazuję głos pracownikom Muzeum Podlaskiego. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Teraz nastąpi rozstrzygnięcie powiatowego konkursu plastycznego dla dzieci i młodzieży pod nazwą Tradycje Szlacheckiej Ziemi Bielskiej. Prosimy pana ministra Jacka Sasina o wręczenie nagród, a pana dyrektora o wręczenie dyplomów. Nie, nie, nie.
Ja już myślałem, że już koniec, a to jeszcze, jeszcze nie.
Kategoria klas jeden trzy. Pierwsze miejsce Nikola Bielemuk, Bielsk Podlaski. Serdecznie gratulujemy.
Szanowni Państwo, tort naprawdę imponujący, także chyba dla wszystkich wystarczy.
Będziemy dzielić sprawiedliwie oczywiście.
Polsce służący. No i trzeba podmuchać, broń skałkowa. I teraz ten ląd, proszę bardzo, cyk. Jak się uda, to się uda, jak nie, to są dwa uda. I się udało! A co z husarią? Poszła, więc dlatego ginęło dwóch, trzech husarzy. O tym jeszcze popowiadam dla Państwa z konia, bo husarz bez konia to tak jak Państwo z Brańska, panowie, prawda, bez motocykli, bez traktorów teraz. A teraz zaskoczenia. Najlepsza formacja konna łucznicza w Polsce. Na dwa konie, tak jak Dumka na dwa serce. Pan Michał Sączenko z najlepiej strzelającą na świecie kobietą, która w jasyr była wzięta, Anna.
Liczyć. Ania, jesteś gotowa? Trzy, dwa, jeden i lecimy. Raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i pierwszy pęk, i sześć strzał wypuszczonych w sześć sekund, ale balony nadal są na tarczy. Ania, lecimy dalej. Ustawiamy się szybciutko z przeładowaniem. Przy Dzimku stoimy tutaj spokojnie. I lecimy. Raz, dwa, trzy, co dwie sekundy, cztery, pęka, pięć, sześć, siedem i ostatnia. I ostatnia, Ania, proszę, siódmą, siódmą. Proszę bardzo. Jesteście Państwo i górny, i tylny. Chowamy się za rożną. Ania, do przodu dwa kroki podjedź, wtedy nie będziesz miała ludzi na linii. O! Liczymy razem. Trafi. Tak się robi w Brańsku, proszę Państwa. Statyczne pokazy łucznicze. Brawo, Ania. siedem na siedem, szczęśliwa siódemka.
Cóż nad pograniczne kraje, tędy skoro lód rozstaje, ujrzysz pola nieprzejrzane, młodą trawą przyodziane. Tędy skoro lód rozstaje, ujrzysz pola nie...